Jak nie wiem, samochód 16 ton i ładuje się około 30 minut do 40, zależy jak daleko trzeba zasysać. Firmowy wyjazd. Trochę się udało. Dzisiaj środa. Przepraszam, czwartek. Przedstawiciel handlowy jedzie na jednym z gokardów, Krzysiek. Teraz będzie wchodził w zakręt. O, proszę bardzo. Pomimo tego, co się dzieje, warto się oderwać od tego wszystkiego. Tak rekreacyjnie, zaproszenie z firmy dla klientów. Miło ze strony firmy. Ja nie jestem w stanie jechać na wyjazd taki weekendowy, więc takie gokardy fajna sprawa.
Dobra, wystarczy. Cześć. Witajcie w dalszej części. O tym powiem za chwilę. Wejdę tutaj do cienia, do garażu. Troszkę Wam poopowiadam. Jak widzieliście we wcześniejszej części filmu, będzie to film z całego tygodnia. We wcześniejszej części filmu na początku widzieliście właśnie, jak ładowaliśmy tutaj ziarno z tego garażu odkurzaczem. Ziarno było sprzedawane tutaj do naszego lokalnego skupu, do skupu, chyba to nie będzie żadną tajemnicą, gdzie sprzedałem, bo widać chyba było nawet na filmie <clears throat> na samochodzie dane firmy. Jest to firma Samek, Mateusz Samek z Cieszków tutaj od nas. No i z racji tego, że Mateusz ma taki samochód zwany odkurzaczem, on go tak nazywa. Jest to po prostu, tak jak widzieliście, samochód, który sam zasysa zboże na samochód. Dla mnie to dużo bardziej wygodne, bo chwila to trwała, ja nie muszę poświęcać czasu, żeby to ładować, wywozić. No i dlatego zdecydowałem się, żeby właśnie Mateusz przyjechał tym samochodem, znaczy no pracownik od niego ze skupu. Cena, jaką dostałem za pszenicę, to cena 590 zł. No nie ma teraz, czy ona ma parametry, czy nie. No u nas w regionie nikt nie skupuje w ogóle pszenicy konsumpcyjnej, no bo z tego roku nie ma u nas parametrów <clears throat> pszenica. Miałem trochę pszenicy takiej z zeszłego roku jeszcze, no to ona miała parametry, ona łapała się na konsumpcję, no ale cóż z tego, że się łapała, jak no nikt tego tutaj nie bierze, a jechać z tym nie wiadomo gdzie, czy wynajmować samochód i potem znów, wiecie, bujać się z tym, jeżeli na zakładzie jakimś nie przejdzie, no to też tak trochę słabo. Dlaczego sprzedałem? No dlatego sprzedałem, zaraz część osób się odezwie w komentarzu, no aleś głupi, mogłeś sprzedać jak była cena, mogłeś sprzedać w żniwa, jak była cena dużo lepsza niż teraz. Tak, ja się z tym zgodzę, mogłem sprzedać, ale liczyłem się z tym ryzykiem, że to zboże może stanieć, ale równie dobrze po to ono zostało przechowywane, że można by też na tym coś zyskać, tak jak to się robiło po inne lata. Zawsze było tak, że ta koniunktura na to zboże była taka, że no coś na tym można było zyskać. No teraz nie zyskaliśmy, no to cóż, trudno, trzeba powiedzieć trudno i tyle. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, to co się dzieje, to każdy o tym wie, co się dzieje.
Także tak, no sprzedana cena powiedziałem, jaka, gdzie powiedziałem. Dlaczego? No to tak jak mówię, no sprzedać trzeba było, bo są zobowiązania. Trzeba teraz ruszyć w pole, paliwo trzeba kupić, no bo teraz troszkę się zacznie zajęcia w polu. Na bieżąco, na co dzień też to paliwo jest potrzebne do obsługi krów, więc też troszkę tych kosztów jest. No a nie ukrywając, nie ma jakiegoś punktu zaczepienia, żeby mieć jedno źródło takiego naprawdę konkretnego dochodu, żeby można było sobie na coś pozwalać. Więc no trzeba sprzedać pomimo tego, że to ziarno nie było jeszcze w takiej cenie, jaką by się chciało, ale to i tak nie jest jeszcze tak złe, no nie jest jeszcze taka zła sytuacja, w jakiej byłem w moim przypadku. Ja to tak odbieram, że dobrze, że tak było, bo wiecie, mógłby być w sytuacji, w której nie mam pieniędzy, jak to się mówi, na coś. Tak jak teraz, wiecie, na to paliwo, na nawozy, bo nawozy też trzeba jakiś wieloskładnik zakupić. A wiecie, może być tak, że trzeba w to pole wejść, a nie ma co sprzedać i wtedy według mnie ta sytuacja jest jeszcze gorsza. Co prawda nie jest kolorowo, nie jest dobrze, ale to wszyscy o tym wiedzą. Wszyscy dobrze wiedzą o tym, co się dzieje. Równie dobrze chciałem poruszyć tą kwestię tych gokardów, które wam pokazałem, na które pojechałem z wyjazdu, z zaproszenia z firmy, z którą współpracuję. To nie jest tak, że nie ma co robić i to, co się dzieje, to nie odbierajcie też tego, że po prostu to, co się dzieje na wschodzie, to wszyscy tym żyją i cały czas tam wszyscy są. Wiadomo, trzeba to robić, ale życie każdy też ma i jakieś te życie też trzeba przeżyć. Także ja nie jeżdżę na żadne takie wyjazdy, nie pozwalam sobie, a z racji tego, że przytrafiło się, była możliwość skorzystania, więc z chęcią pozwoliłem sobie na taki wyjazd, bo sam nie pamiętam ostatnio, kiedy byłem, więc to też jest życie. A odnośnie strajków, w strajkach też jak mogę, tak uczestniczę. 2 razy byłem. No na wyjazd na wschód niestety nie mogę sobie pozwolić, żeby jechać, bo prowadzę gospodarstwo z żoną i nie zostawię jej samej z całą hodowlą, bo no nie da rady, tym bardziej, tak jak mówię, jest ta hodowla krów mlecznych i ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby jechać na 2 dni czy tam półtorej dnia, no bo to no nie jest do przeskoczenia, więc jeżeli tutaj lokalnie mogę pomóc, jak najbardziej jestem i na ile mogę, na tyle się angażuję.
Nie chcę nikogo oceniać, ale jest dużo osób, które w ogóle się tym nie interesują, a dużo na ten temat mają do powiedzenia, więc to kieruję do takich osób, które chcą o mnie coś powiedzieć, przykładowo o mnie czy o osobach tak działających, że nie jadą, nie robią czegoś, tylko siedzą w domu i opowiadają albo podjadą na kilka godzin, bo tak jak mówię, no nie każdy może sobie na to pozwolić. I tak jak mówię, no lepiej być, jak to się mówi, kilka godzin tutaj na miejscu, na ile można na tyle pomagać, niż nie jechać nigdzie, nie robić nic, a dużo opowiadać. Dobra. Mam nadzieję, że powiedziałem, co chciałem powiedzieć. No i teraz kwestia rozsiewacza i Fendta. Z racji tego, że temperatury dobowe przekroczyły 5 stopni u nas w terenie, można wjechać z azotem, no to mam zapięty rozsiewacz, muszę jeszcze wyregulować, podniosłem go, muszę jeszcze wyregulować tutaj zasuwki, bo zmieniałem te blaszki tu na dole, które regulują oczkami tam w środku. Mam to pozalewane WD, żeby to się lżej odkręcało. Muszę pomierzyć. Do środka wchodziłem, jest troszkę różnicy między jedną a drugą stroną, no bo to wiadomo, nie zakręci się tak samo. Więc trzeba coś z tym zrobić. Teraz idę jeszcze, bo muszę uzupełnić, troszkę mam mało oleju, znaczy no mało, no jest na minimum w John Deere olej w skrzyni, bo strzelił mi wąż od ładowacza, no i trzeba to teraz uzupełnić, więc idę sobie nabiorę oleju z baniaka. A tutaj, tak jak mówię, przygotowany Fendt z rozsiewaczem chodzi teraz. No i będziemy siać po rzepakach, po zbożu zobaczymy. Jeżeli będą takie działki, że będzie się dało na to normalnie wjechać, no to będziemy po tym jeździć, będziemy po tym siać. A jak będzie tak, że no będzie się woda świecić, no to nie będę po prostu czekał, kiedy się będzie dało, bo wjechać, zrobić kolejny, no to według mnie bez sensu jest to. Także co? Rośliny już ruszyły. Jeżeli chodzi o pszenicę czy rzepak, na rzepaku widać ładnie te białe nowe korzonki. Widać, że to się zaczyna zbierać, od serduszka to idzie, więc ten azot trzeba podać. Jeszcze kwestia, dwie kwestie. Mam do sprzedania, jakby ktoś był zainteresowany, kurde, słońce tu świeci i mam do sprzedania taki sortownik. To jest Krukowiak. On jest bardzo krótki, on jest taki mały. Nie wiem, co to jest za model. On jest taki mały, taki krótki.
<clears throat> Nie powiem wam, co to jest za model. Wiem, że tutaj powierzchnia tych sit jest taka sama jak w tych dużych, które mają jeszcze tutaj chyba tu z przodu, bo kolega Maciek ma taki. I tam są takie rolki do przebierania, taki stół przebierczy, czy jak to się nazywa, nie wiem. No to on ma takie same tutaj te sita i u Maćka jeszcze tutaj jest taki podajnik z dołu do góry i on podaje sobie do góry, że można to, znaczy no, że można, nie trzeba tak do góry ładować, tylko z dołu elegancko, czy szyberkiem, czy czymś to podaje. Ten sortownik nie jest wypracowany, bo on u nas jeden sezon praktycznie można powiedzieć, że robił. Było trochę ziemniaków w kopcach i no i już nie ma, a on stoi już kilka lat. Teraz musiał trochę na dworze postać, ale go dziś albo najprawdopodobniej jutro wstawię znów pod dach na swoje miejsce, no i będzie stał. Będzie stał. Jeszcze kwestia dużego John Deere'a, bo też jest u mechanika, bo znów ktoś może powiedzieć, zesrał się. Mówię, na czym polegał problem. Problem w dużym John Deere polegał na tym, że wywalał mi cały czas błąd, ograniczenie mocy, układ silnika. Co się okazało? Uszkodzony został, znaczy uszkodzony, po prostu przetarł się. Przewód od czujnika, tam przy kole zamachowym, on tam od przodu dochodzi. Ten czujnik, te przewody. No i on został, jeden z przewodów został uszkodzony, więc teraz zostanie wymieniony tam odcinek tej instalacji. Część instalacji tam przy pompie też zostanie wymieniona, bo tam swego czasu o-ring był walnięty, no i troszkę się to pociło <clears throat> i te przewody od, no, prądowe od tego paliwa zostały troszkę takie, wiecie, no twarde się zrobiły, zaczęły pękać, więc żeby tam żadne zwarcie znów nie chciało wejść, więc to też będzie wymienione. Są ściągnięte ramiona z tyłu, dolne wieszaki, te poziome, niepionowe, na pionowych luzu jako takiego nie ma, więc nie będą na razie ruszane. Z przodu na kulach, tam od dolnego wału uciągu będą kule odcinane, są już zamówione. Znaczy zamówione, nawet już są kule, nie kule, tylko końcówki tych ramion są. Zobaczcie, co kot robi. Włazi do traktora, pojedzie ze mną w pole. Zostaną odcięte, wspawane zostaną nowe. Co jeszcze zostanie przy nim zrobione? Najbardziej to chodziło właśnie o ten, żeby dojść, co jest przyczyną tego, że ten ciągnik nie chce chodzić. No i tak jak ostatnio się skarżyłem, że wydaje mi się, że on nie chodzi tak jak powinien. Najprawdopodobniej to było przyczyną. Teraz na wiosnę będzie troszkę roboty, więc porobię nim, zobaczymy. A jest taki plan, żeby go też schamować i sprawdzić, jak to tam wygląda z mocą. Jeżeli coś będzie tak, że będzie bardzo odbiegał od normy, no to No to zostanie wzięty i nie to, że go będziemy podnosić, chipować, ale po prostu jak będzie dużo brakowało mu do nominału, no to sprawdzić, od czego to może być ten spadek. Może trzeba będzie wyciągnąć mu wtryski, chociaż wyciągane miał regenerowane, także winę wtrysków tam myślę, że nie powinno być. Zresztą, no zobaczymy, co pokażę. Będę chciał, żeby go schamować, a kiedy to będzie, to nie wiem. Była taka możliwość, no to miałem problem z wałkiem, bo Maciek podnosił swojego klasa. No i była możliwość, bo była hamownia niedaleko, więc można było go sprawdzić, ale wtedy miałem problem właśnie z tym czujnikiem, nie czujnikiem, tylko włącznikiem od WOMU na błotniku. No i John Deere nie został schamowany. Także co, na bieżąco przedstawiłem Wam, jak tydzień minął. Dziś mamy piątek, ja idę, może uda się to w sobotę lub na niedzielę, bo nie wiem, bo teraz filmy to się przesyłają około 20 ponad godzin, 25 do 30 godzin przesyłają mi się, dlatego nagrywam takie krótsze filmy, żeby to szybciej się dodało, bo naprawdę bardzo długo schodzi, żeby dodać film. Dlatego one są tak nieregularnie i jak mówię czasem w filmie, że on ma być na niedzielę, a on jest w środku tygodnia, tam we wtorek czy kiedy, no to tak się zdarza. Dobra, chyba powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć. Dajcie znać, na jakim etapie pracy jesteście u siebie. No i chyba tyle. Trzymajcie się. Hej.